A ja zawędrowałem na najwyższy poziom w operze. Widowni już wyżej nic nie ma. Co ciekawe, na najwyższym poziomie jest najlepszy dźwięk, bo tam nisko ten dźwięk jest bardzo, bardzo, bardzo kiepski. Prawie nic nie słychać, a tutaj słychać lepiej. To pewnie wcześniej podwieszony sufit, który ten dźwięk odbija. Tutaj nawet głośniki są, nie wiem, w suficie, bo tak, tu jest głośnik w suficie, więc tutaj słychać dobrze. Co ciekawe. A na dole słychać kiepsko. Klaustrofobiczne jest tylko chodzenie tu na górę. No i siedzenie w sumie też jest takie trochę klaustrofobiczne. No, to idziemy w takim razie do wyjścia. Najwyższy poziom w operze. W śmietnikach. Najbardziej klaustrofobiczne, takie trochę przerażające, jest ten fragment, gdzie się schodzi po... A jeszcze tutaj też zejdziemy. Gdzie się schodzi po tych szklanych... To pomieszczenie techniczne. Gdzie się schodzi po tych szklanych schodach. Więc ten widok w dół z takiej wysokości jest trochę przerażający. No i do tego są te żarty, że kobietom widać wszystko, co mają od spodu. Tak to wygląda. Tutaj więc te schody są tak przerażające, powiem wam szczerze. Właśnie nie tylko ze względu, że widać wam wszystko, co od spodu, ale też jak się po tych schodzi, to takie trochę wrażenie jest, jak ktoś ma lęk wysokości, to musi się mocno trzymać poręczy. Mimo tych kropek jest taki trochę strach. No i jeszcze raz przypominam o tym, że tutaj brakuje tych miejsc parkingowych przed operą. Brakuje od 500 do 700 miejsc parkingowych przed operą. Nielegalna samowola budowlana, wybudowana 5 razy drożej niż miała kosztować i do dzisiaj tak to działa. Ups.
<laughs>